Dzisiaj zacznę od tego, że się pochwalę, że byłem kiedyś w Hollywood. O, ale jako turysta oczywiście. Na razie. W każdym razie. I miałem okazję, akurat chwilę wcześniej oglądałem film Piraci z Karaibów w kinie, pierwszą część. To spodobał mi się wtedy dosyć mocno. Jack Sparrow, te sprawy tam i muzyczka i w ogóle, wszystko fajnie. A w tym Hollywood oglądaliśmy miejsca, gdzie kręcono film. Tam różne takie ujęcia były. Między innymi takie domki były. Ulice, tam Port Royal czy coś, nie pamiętam co to było za mocno. No i wyglądało to wszystko czadowo, bombowo. Miło było być w filmie, na planie filmowym. Ale jak to zwykle bywa w takich sytuacjach, z drugiej strony była dykta, czyli czar prysł. Oczywiście jestem już dosyć dużym chłopcem i zdaję sobie sprawę, że jak kręcą gdzieś na oceanie ujęcia, to nie jadą do Indii na ocean, tylko nagrywają w dużym basenie, albo jak są góry, to nie jadą do Nepalu, tylko ładują się z kamerami na wzgórek za studiem. No ale jednak trochę się przykro mi zrobiło, kiedy to tak odkryłem. Trochę tak jak w wierszu Herberta, gdzie ornamentatorzy i inni sztukatorzy malują plecy w więzieniu, nawet tych, co siedzą z tamtej strony, na różowo. No koniec końców ta sytuacja uczy mnie, że ważne jest mimo wszystko poznać perspektywę. Różne spojrzenie, czy spojrzenie z różnych stron na tę samą sytuację i na to samo, na tą samą rzecz, bo wtedy się okazuje, że można więcej zrozumieć, można yy, lepiej ocenić, można jakby wejść w to wydarzenie, w tę sytuację trochę lepiej, patrząc nie tylko z jednej, mojej najlepszej strony, ale patrząc z yy, miejsca innych choćby. I myślę, że ważne jest to dzisiaj dla nas, kiedy czytamy liturgię słowa o upomnieniu braterskim. Kiedy mamy iść do drugiego człowieka i upomnieć mu, powiedzieć o jego grzechu. Jest to trudne, bo może się skończyć to krwawą jatką, yy, takim linczem niesłychanym, kiedy pójdę do człowieka tylko po to, żeby mu udowodnić jego winę i pokazać, że ja mam rację, że moje jest na wierzchu. Kiedy pójdę go po prostu zmasakrować swoim słowem, swoją postawą, rzucić mu w gębę jego grzech i kiedy będzie już tam dogorywał na ziemi, w krwawej plamie swoich słabości będzie leżał, to jeszcze mu rzucę tak, żeby było wszystko jasne, że a, zapomniałem dodać, że Pan Jezus mnie przysłał, to On mi kazał ci to powiedzieć. No dobre sobie, sądzę, że po takiej sytuacji ten człowiek będzie kompletnie już zbombardowany.
I nie sądzę, że Panu Jezusowi chodziło akurat o coś takiego, bo jeśli napomnieniem, celem napomnienia braterskiego ma być zbawienie upominanego, to nie wiem, czy ktoś po takiej śmierci będzie mógł jeszcze w ogóle mieć ochotę na zbawienie, czy na Pana Jezusa, kiedy przyjdę i naczaskam mu właśnie w imię tego Pana Jezusa. A więc nie tędy droga. To nie o to zapewne chodzi, żebyśmy się mordowali nawzajem i zastrzeliwywali naszymi, y, naszą prawdą, którą o tobie y, wiem. Więc nie w tym rzecz. Y, zatem co jest celem dzisiaj w ustach Pana Jezusa, kiedy mówi, że mamy iść brata upomnieć? I tak samo w pierwszym czytaniu jest to jasno powiedziane, że trzeba go upomnieć, że jest to obowiązek. Święty Paweł mówi nam w drugim czytaniu o miłości, o tym, że to ona jest tym węzłem, który spaja przykazania, których przekraczanie jest grzechem, który z kolei trzeba napomnieć. I myślę sobie, że to jest właśnie y, ważne, bo spoglądając z innej perspektywy na wydarzenie, nawet na grzech człowieka, możemy spojrzeć na niego delikatniej, nie na grzech, ale na człowieka. Nie chodzi o to, żeby grzech przyklepać, powiedzieć spoko stary, nic się nie stało, jesteś fajowy, ale spojrzeć oczami Pana Boga z jego perspektywy, czyli mieć w nienawiści grzech, ale kochać grzesznika. U nas jest chyba odwrotnie często, czy u mnie, bo nie wiem jak u was jest, ale u mnie wiem. Czyli, że ja często rzeczywiście mogę mieć w nienawiści człowieka, grzesznika, yy, ale kocham grzech, tylko że swój, bo jest mi z nim często miło, przyjemnie, fajnie i yy, to też nie jest ta droga na pewno. To o to nie chodzi Panu Jezusowi. Chodzi o to, żebyśmy spojrzeli na człowieka z miłością i upomnieli go po to, żeby mu pomóc, żeby doprowadzić go do zbawienia. Ale myślę sobie, że jest jeszcze coś bardzo ważnego w tej dzisiejszej liturgii słowa, w tym, co mówi Pan Jezus, bo yy, jest w nas mechanizm obronny oczywiście. Kiedy Jezus mówi, że jeśli cię brat nie posłucha, yy, no to znaczy, że może nie posłuchać. I ja wiem po sobie, że najłatwiejszą i najczęstszą odpowiedzią na czyjeś upomnienie, nawet miłe, jest obrona. Jest yy, odrzucanie tego, co mówi. Wypieranie się. Tak jak Adam i Ewa. To nie ja, to ona. To nie ja, to wąż. Ale Adam i Ewa to nie są ludziki z jakiejś fajnej bajki dla dzieci, ale to jest ukazany pewien mechanizm, który działa w każdym z nas, w tobie, we mnie. Pismo Święte nie jest zbiorem jakichś opowiadań przyjemnych, bajek yy, czy klechd, ale jest słowem Boga, który jest słowem żywym. Słowem, które jak miecz przenika, wdziera się w nasze życie i może poodcinać to, co nie jest dobre.
Yy, ukazuje nam mechanizmy działania i czytając Pismo Święte nabożnie z łaską Ducha Świętego możemy odkrywać siebie, poznawać siebie, zobaczyć, kim jestem. W tych wydarzeniach, które tam są opisane, yy, oczywiście to są wydarzenia konkretne, jakieś historyczne, co wtedy się wydarzyły, ale mm, one opisują też mechanizmy, które są w nas i dlatego jest ważne, żeby Pismo Święte czytać w mocy Ducha Świętego we wspólnocie i odkrywać siebie. Zatem odkrywam, że mogę się bronić. Wtedy Pan Jezus mówi, to weź jednego albo dwóch braci, jeszcze innych ludzi. Yy, I znowu po co? No nie po to, żeby byli sekundantami, żeby mówili, ten ma rację, yy, żeby przytakiwali na każde słowo, które powiem, albo żeby w razie czego tam czekali już z pięściami, żeby gdy skończą mi się argumenty, wyjść ze swoimi. Nie rzecz w tym. Kiedy czytam dalej Ewangelię, to nagle widzę, że Pan Jezus, kiedy mówi o, znowu, że kiedy dwóch albo trzech zgodnie o coś prosić będą, to otrzymają i tam ja jestem między nimi. Kiedy jesteście zebrani w moje imię, dwóch lub trzech, to ja przychodzę, jestem z wami. Tych dwóch, trzech to nie jest tych dwóch, trzech, co było przed chwilą, weź jednego albo dwóch, żebyście stworzyli wspólnotę modlitwy. Więc nie jest czasem upomnienie braterskie zaproszeniem do odkrywania brata, z którym masz się modlić, z którym masz się pojednać, stworzyć jedność. Po co? Bo jest obietnica, że w jedności pojawia się Bóg. Na pewno tam, gdzie dwóch, trzech jest zebranych w moje imię, tam ja jestem. I w dodatku będę wysłuchiwał waszego wołania. Więc yy, kiedy brat ciebie upomina, to nie chodzi o to, że jego ma być na wierzchu. Albo twoje ma być na wierzchu, musisz się bronić, bo jeśli na wierzchu nie jest słowo Pana Boga, to wszyscy jesteśmy utopieni, pogrążeni. To słowo Pana Boga ma zwyciężyć, a nie moje czy twoje, bo to jest mało istotne. Zatem chyba chodzi o to, żeby w upomnieniu szukać jedności, w której jest Jezus. I myślę, że mógłby Pan Jezus tak powiedzieć, ja to przynajmniej tak odczytuję, odkrywam dla siebie, że jeśli brat twój zgrzeszy przeciwko tobie, to idź go upomnieć, ale on, ja dopuszczam, że on grzeszy przeciwko tobie, żebyś umiał odkrywać drogi jedności, pojednania, żebyś sam się nawracał, idąc do niego i upominał go, nie mordując, ale pokornie i pokornie szukał z nim jedności, żebym ja mógł do was przyjść, żebym ja był między wami, żebyście tworzyli wspólnotę, której ja będę wysłuchiwał.